Staszek prosił, żebym napisał tego maina. No i napisałem. I zobaczymy teraz, czy to się odpala. Więc odpalę sobie run. No i wszystko działa, zero exceptionów. A tylko nie wiem, czy się zmienił bieg. Pozmieniam jakieś liczby i zobaczę, co się stanie. A, Staszek, a jak tutaj sprawdzić, czy... No wiesz, czy tam w te ify, w ifie weszło tam. A, printline'em. Dobra. No to Staszek mówi, żebym tutaj sobie dodał. Um, to jest redukcja, a to nie wiem, jak to się nazywa, ale to na pewno nie jest redukcja. To zrobię tak. I, i teraz odpalę run. Staszek, będziesz miał później czas, bo nadal się nie wyświetla. Jeszcze zdarzenia. Dobra. To ja sobie zdebuguję i zobaczę, co tam się, co tam się właściwie dzieje. A, albo current R P M pewnie trzeba ustawić. Dobra, ustawiam. External system set current R P M, jakieś duże ustawię. I teraz zobaczę, czy to się odpali. Dobra, powiem szefowi, że działało. Skończyłem.